Po dłuższym okresie przerwy rozpoczął się okres obfitujący w różnego typu imprezy targowe. Pierwszą z nich jest organizowany we Wrocławiu TEK. Pozdrawiam serdecznie wszystkich naszych obecnych i przyszłych klientów z tejże właśnie imprezy. Impreza właśnie z naszym udziałem. Prezentujemy tutaj na naszym stoisku rozwiązania z zakresu Power Solutions, komputery przemysłowe, urządzenia do zastosowania w technologii LoRaWAN. Szczególnie polecamy zainteresowaniu Państwa rozwiązania z zakresu LoRaWAN, jak bramy dostępowe oraz czujniki. Jest to technologia, która staje się w Polsce coraz bardziej popularna. Bardzo dużo nowych wdrożeń pojawia się w naszym kraju, jeśli chodzi o smart metering oparty właśnie na tej technologii. Serdecznie Państwu dziękuję. Zapraszam do kontaktu z naszą firmą.